A tu jednak widzicie, świry, czubki, frajery nie odpuszczają. Święta, nie święta, życia własnego nie mają, więc tylko urojenia dalej i mitomania. Kuweta mi tu przysłał jakiś niby artykuł z Wprosta. Żałuję, że nie ma wersji papierowej. No wiecie, jak tak się prowadzi dziennikarstwo, to nic dziwnego, że już wersji papierowej szmatławca nie ma. E, że niby prokuratura białostocka wszczęła postępowanie wyjaśniające w sprawie tego zawiadomienia. No, postępowanie wyjaśniające faktycznie wszczęła. Bo powiem szczerze, przecież trzeba wyjaśnić, pod wpływem jakich to narkotyków faktycznie powstało to fałszywe zawiadomienie i oskarżenie. No i pociągnąć twórców tego gniota do odpowiedzialności. Przecież ostrzegałem, że to jest karalne. Ty, kuweta, student prawa niby, jedenaście lat mówisz, studiujesz, pięcioletnie studia, to coś kurna kiepsko ty studiujesz, jak ty nie wiesz, że składanie fałszywych zawiadomień o przestępstwie niepopełnionym i fałszywych oskarżeń jest w Polsce karalne. A jeszcze pod wpływem narkotyków ty mówisz, że, że niekaralne? No to zobaczymy, czy niekaralne, no. Myślę, że będziesz musiał się poddać testom. Narkotyki dosyć długo zostają w organizmie, więc dowiemy się prawdy, a prawda nas wyzwoli, nie? <laughs> Dlaczego mówię, że to jakieś tam kity, wiecie, bo chociażby jakiś tam zwrot, że mm, jak ktoś tam pisze, czy mówi, że major zmarł w niejasnych okolicznościach, no to od razu każdy, kto jest w temacie, zna prawdę, od razu widzi, że ktoś tu wciska kit. Bo przecież po śmierci majora było prowadzone postępowanie w prokuraturze, była robiona nawet sekcja zwłok majora, były robione różne badania toksykologiczne pod kątem tego, jaka była przyczyna jego śmierci. I to, że w, z, major w ogóle nie został skremowany, <laughs> przypominam, w każdej chwili można ekshumować ciało i wznawiać różne badania, nie? Więc tutaj nikt nic nie miał do ukrycia. Prokuratura wydała ciało ludziom, którzy w ostatnim czasy mieli, jak gdyby po raz ostatni mieli do czynienia z majorem, więc od razu było wiadomo, że major zmarł, bo to jest oficjalna przyczyna śmierci ustalona w postępowaniu w wyniku sekcji zwłok i badań ciała pośmiertnego majora. Nie, że major zmarł w wyniku po prostu długoletniego picia alkoholu, co spowodowało chorobliwe zmiany w żołądku. To, że on na tydzień już przed śmiercią wymiotował krwią i został wysłany przez rodzinę Harasiów przecież do szpitala. Tylko że się z tego szpitala, jak usłyszał, że musi tam zostać na leczeniu i badaniach, na własne żądanie, na własną odpowiedzialność wypisał. Zrobił jeszcze awanturę, że sobie nie życzy, żeby go kierowali na badania, na leczenie. Jak będzie chciał, to sam sobie pójdzie. No i zapijał ten ból, zapijał te wymiociny krwawe Jeszcze kilka dni i zmarł po prostu, no bo nie podjął leczenia w decydującym momencie. Więc jak ktoś pije trzydzieści lat alkohol, no to nie wiem, czego innego można się spodziewać. Przyczyna śmierci alkoholizm. No, jest to proste i oczywiste. No. Oczywiście mógł zginąć w wypadku na przykład, czy nie wiem, być potrącony przez samochód, nie? Ale akurat no tutaj to tak jakbyście mówili, że no nie wiem, chyba niektórzy faktycznie byli na tyle frajerami, że myśleli, że facet trzydzieści lat pije alkohol i że to nie będzie miało w ogóle wpływu na jego zdrowie. No sorry, no jednak miało decydujący wpływ na jego zdrowie i było powodem jego śmierci, no. To po prostu no konsekwencje działań. Ja rozumiem, że ludzie chorzy psychicznie, wariaci, czubki i frajerzy nie rozumieją właśnie konsekwencji swoich działań, wypierają rzeczy oczywiste, zaprzeczają prawdzie, wolą jakieś tam mity urojenia. W S W to chyba do dzisiaj tam woli jakieś tam mity urojenia i próbował rozpowszechniać, że Major rzekomo został otruty, czy nie wiem, ktoś tam przejął pieniądze, wcześniej go ubezpieczył. No nic takiego nie miało miejsca oczywiście. Decyzje prokuratury są w tej sprawie oczywiste. Trochę czasu minęło, więc tutaj też musi trochę czasu minąć. Ja tam w sumie chyba powinienem się cieszyć z tego, że, że czubki i frajerzy cały czas grzeją temat, bo yy, będę miał o czym opowiadać na kanale. Z każdym miesiącem tam trochę pieniążków będzie mi wpadać, przynajmniej mam na paliwo, nie? Tam z tysiąc złotych miesięcznie wydaję na paliwo, nie? Więc fajnie, że mam na paliwo przynajmniej. Mm, mogę sobie pogadać, mogę sobie pocisnąć bekę z różnych tam urojeń, mitomanii, czubków i frajerów i w sumie im dłużej będę miał o czym gadać, to będę miał wyświetlenia, nie? I będę miał zarobki z tego, więc dla mnie nie żaden problem, nie? Trochę już nudno może, no ale <laughs> skoro jest takie zapotrzebowanie, no to <laughs> przy okazji was tam trochę popouczam o wegetarianizmie, o zdrowym stylu odżywiania i może komuś to wyjdzie na dobre i na zdrowie i, i tego życzę i szczęścia, i powodzenia, i zdrowia, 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 jeszcze raz dużo pieniędzy. Także no tak, no. Prawda nas wyzwoli i tak dalej, i tak dalej, no. Że będzie pięknie, ładnie, no. No, czterdzieści dwa, czy ja na chwilę chyba zajadę sobie do Lidla. O, tu jest kościół, gdzie w kaplicy było w ogóle wystawienie zwłok e, Majora. Jak się tam potem W S W przyznał, dał pięćdziesiąt złotych dla grabarza z tej firmy Jarosz Info, żeby go wpuścił i pozwolił tam zobaczyć Majora w otwartej trumnie i zrobić zdjęcia. No. To tak samo pewnie on do tego szpitala się tam wdarł i porobił te jakieś zdjęcia i filmy z Kononowiczem, dał komuś w łapę po prostu w szpitalu, bo tam sytuacja wtedy była dramatyczna, bo pracownicy w szpitalu od dwóch miesięcy wynagrodzeń nie dostawali. Ten szpital był w bardzo ciężkiej sytuacji finansowej, zresztą do dzisiaj jest. Potem zmieniono dyrektora szpitala. No a Krzyśka przeniesiono właśnie, ukryto w hospicjum, nie? No w hospicjum to wszyscy wiecie, jak się nim opiekowali. Tak się nim opiekowali, że że pacjent tego nie przeżył niestety, nie? Więc takie to są historie właśnie. No ale prawda nas wyzwoli w końcu, nie? No się jeszcze trochę pokręcimy, bo do ośmiu minut musimy filmu nabić. A jeszcze do Carrefoura za chwilę będę jechać, ale to już nie wiem. Ty, a może ja tak jak Barney zrobię. Zostawię nagranie, będziecie się patrzeć na, na ten, na sklep. Co wy na to? To mi minut nabije. O, to jest pomysł. To idę sobie, popatrzcie na sklep.
A co, Barney może to ja nie mogę? O. Jemu ten numer z ketchupem wtedy nie wyszedł, wiecie, bo on chciał z tego nakręcić ileś godzin. Tutaj lajta czy filmów, a tu przyjechał, myk, myk i do kasy dwieście złotych, czy tam trzysta, nie pamiętam już, zapłacił za sprzątanie. I skompromitował siebie, skompromitował Łukasza Wójcika przy okazji. Od tej pory wyszli po prostu, tak jak to Kononowicz powiedział w programie Sprawa dla reportera, że to czubki. No to udowodnili, że są czubkami i tyle było w temacie, nie? Także jak to właśnie mówi klasyk, dajcie czubkom, frajerom, gumofilcom mówić, pokazywać, że są czubkami, frajerami i gumofilcami i oni to wam pokażą. Także będzie może jeszcze trochę zabawnie, może chociaż Krzysiek umarł, niektórzy tam myśleli, że już koniec szkolnej, może coś tam się jeszcze podzieje, widzicie, nie? Może coś tam jednak jeszcze będzie. Coś tam się jeszcze wydarzy. Ciekawego, nieciekawego, no to już zobaczymy, co tam będzie, nie? Ostatecznie mam nadzieję, że ludzie chorzy psychicznie trafią na leczenie, dostaną te wyroki za kłamstwa, pomówienia, zielony maluch. Patrzcie. Z walizką na dachu. Także będzie pięknie, będzie ładnie. Będzie pięknie, ładnie.